Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, znane postaci polskiego show biznesu, nie ukrywają swojego związku, zwłaszcza po tym, jak ich relacja została ujawniona przez Paulinę Smaszcz podczas czterdziestu urodzin prezenterki T V P. Od tego momentu stała się ona szeroko komentowana w mediach. Cichopek, znana ze swojego przedsiębiorczego ducha, nie tylko reklamuje produkty na Instagramie, ale także sprzedaje kosmetyki i biżuterię sygnowaną swoim nazwiskiem. Dodatkowo, prowadzi programy w T V P i gra w serialu M jak miłość. Ostatnio poświęca czas na przygotowania do swojego wyjazdu do Stanów Zjednoczonych, gdzie ma poprowadzić koncerty. W tym celu odwiedziła salon sukien ślubnych Wioli Piekut, aby przygotować kreację na wyjazd. O swoim podekscytowaniu podzieliła się na Instagramie, mówiąc: mój wyjazd do Stanów Zjednoczonych zbliża się wielkimi krokami, więc to jest ten moment, żeby przygotować piękne kreacje, w których będę występowała i prowadziła koncerty. Oczywiście zawsze mogę liczyć na Wiolę Piekut i właśnie jestem u Wioli i szykujemy wspólnie przepiękne kreacje. Maciej Kurzajewski, dziennikarz sportowy, znajduje się w komfortowej sytuacji, umożliwiającej mu zorganizowanie dłuższego urlopu. Ostatnio sam wybrał się do Stanów Zjednoczonych i, jak się okazuje, świetnie się tam bawił, nawet bez Katarzyny. Znajoma pary z pracy w T V P sugeruje, że para może rozważać spontaniczny ślub, co dodaje kolejnego pikantnego elementu do ich historii. Kasia z Warszawy leci sama, a Maciej do niej dołączy kilka dni później. Pierwsze koncerty poprowadzi sama, ale kolejne już z ukochanym, dodaje informatorka portalu, zostawiając prawdziwą rewelację na sam koniec. Kto wie, może zdecydują się na szybki ślub w Las Vegas. Dorzuciła koleżanka pary z T V P. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.